Od przeprosin. Bardzo serdecznie Państwa przepraszam, że się spóźniłem, ale musiałem tutaj dzisiaj być. Dla, dla Państwa nie jest tajemnicą, ja mam długi staż samorządowy, szesnaście lat byłem radnym i dzisiaj na, dzisiaj na wezwanie moich przyjaciół samorządowców ze Świecia jestem tutaj na miejscu, bo krótko mówiąc źle się, źle się dzieje. Jeżeli podejmowane są próby ograniczania zabierania głosu przez, przez radnych opozycji, chciałbym przypomnieć, że mandat, mandat każdego radnego, bez względu na to, czy on jest, czy on wspiera władzę wykonawczą w gminie, czy w mieście, czy też nie, on, ten mandat jest równy. Jeżeli podejmuje się próby ograniczania i to takiego, powiedziałbym, systematycznego, czy, czyli takie, żeby wpisywać do dokumentów, między innymi wpisywać do statutu, żeby to, żeby to, to możliwość zabierania głosu, a przecież krytyka jest częścią, krytyka jest częścią demokracji i w ten sposób ulepszamy funkcjonowanie z całą pewnością władzy wykonawczej, żeby radni opozycji mogli zabierać w imieniu mieszkańców głos i mogli podejmować konstruktywną krytykę. Z całą pewnością ci ludzie, którzy tutaj dzisiaj ze mną są, zawsze byli znani z tego, że podejmują konstruktywną krytykę. To nie, to nie były jakieś, to nie było jakieś bicie piany. I stąd dzisiaj tutaj jestem, bo, bo mimo tego, że jak Państwo widzą, nie jesteśmy tylko w gronie radnych Prawa i Sprawiedliwości, ale w ogóle w gronie radnych opozycji, to nas zjednoczyło, żeby wspólnie, wspólnie przeciwko temu zaprotestować. No nie jest drogą, nie jest drogą do ulepszania, do ulepszania jakości życia mieszkańców w świecie ograniczenia, ograniczenia w zabieraniu głosu przez, przez radnych, bo ci ludzie, którzy dzisiaj ze mną są, podobnie jak ja, no reprezentujemy, reprezentujemy również ludzi i oni w niczym nie są gorsi od tych, którzy, którzy wybrali burmistrza czy większość rządzącą Radą Miejską w Świeciu. Stąd, stąd też ta moja dzisiejsza obecność. Państwo radni dzisiaj na, na sesji będą też o tym mówić, będą podejmowali działania. Chcieliśmy apelować do wszystkich radnych, podkreślam, do wszystkich radnych, tak żeby nie przyjmować rozwiązań prawnych w Świeciu, które będą powodowały, że radni opozycji no, będą z, będą z gruntu na, na gorszej pozycji. Stąd ja tutaj dzisiaj jestem, jeszcze raz podkreślam, że też podobnie jak moi przyjaciele przez, przez kilkanaście lat byłem radnym Rady Miasta Bydgoszczy, więc wiem, więc jak, wiem jak ważny jest i też wielo, jakby długo byłem radnym opozycji, wiem jak ważne jest to, żeby w tym ulepszaniu naszej demokracji, tej lokalnej demokracji, żeby ten głos mógł, mógł poważnie, mógł poważnie wybrzmieć. Stąd ta moja obecność dzisiaj. W związku z tym, że staram się być, wiadomo, że stolicą naszego okręgu jest Bydgoszcz, ale staram się być w każdej miejscowości naszego okręgu wyborczego. Dzisiaj jestem w Świeciu, będę też z mieszkańcami, też chcę z nimi rozmawiać, będę między innymi na targowisku rozdawał moje materiały wyborcze. Państwo na koniec, jeśli Państwo pozwolą, bo ja nie jestem zwolennikiem, znaczy jestem dużym zwolennikiem tego, żebyśmy chronili naturę i przyrodę, więc nie drukuję gazet o sobie na wybory, uważam, że to jest trochę nieporozumienie, ale stawiam na praktyczność, rozdaję mieszkańcom, żeby o mnie pamiętali magnesy, rozdaję zapachy do aut, rozdaję ulotkę taką informującą o mnie, ale, ale skromną, niewielkiego wymiaru, tak żeby no jakby prowadzić kampanię, z drugiej strony szanować naturę, ekologię i, i środowisko, więc dzisiaj mam dużą nadzieję na dobrą rozmowę z mieszkańcami, mieszkańcami Świecia i, i wiem, że część, że część działaczy Prawa i Sprawiedliwości Świecia też mnie wesprze.
Jeszcze raz na koniec chciałem podkreślić, że cieszę się i, i to podkreślam, to jest nie tylko środowisko Prawa i Sprawiedliwości, ale też jest drugi klub opozycyjny, więc jak Państwo widzą, ta, ta, ta nasza konferencja dzisiaj nie ma wymiaru politycznego, tylko ma, ma wymiar taki, że, że chcemy po prostu zawalczyć o, o jakość demokracji w świecie. To tyle z mojej strony.
Tak jak, tak jak powiedział pan poseł, szanowni państwo, wznieśliśmy się ponad podziały polityczne e, i, i pomimo tego, że nie jesteśmy wszyscy z jednego klubu, nie jesteśmy wszyscy z klubu Prawa i Sprawiedliwości, jest z nami e, nasze Świecie Razem, e, postanowiliśmy e, zamanifestować w ten sposób e, nasz sprzeciw przeciwko sytuacji bez precedensu w historii samorządności w Świeciu, gdzie chce się wprowadzić ograniczenia zmierzające do e, ograniczeń merytorycznych dyskusji, do, do braku możliwości e, przedyskutowania w sposób nieskrępowany, pełny i szeroki e, każdego punktu e, porządku obrad. Szanowni Państwo, to, co się chce wprowadzić e, w dniu jutrzejszym, ta propozycja statutu, e, zmiany statutu jest dla nas nie do przyjęcia, dlatego że e, tak naprawdę nie ma, nie ma to na celu żadnego usystematyzowania sesji, skrócenia jej. Nasza procedura daje jasną możliwość, że jeżeli sesja się przedłuża, możemy ją przerwać, możemy ją kontynuować w innym dniu. E, natomiast e, uważam, że powinniśmy dyskutować całościowo, merytorycznie e, przez, e, nad każdym porządkiem obrad, bez względu na to, ile razy ktoś zabierze głos, bo zawsze w trakcie sesji, co niejednokrotnie się działo, pojawiały się nowe głosy, nowe pomysły w dyskusji, które będzie trzeba być może skonfrontować, spolemizować, a w tej sytuacji przy tym projekcie uchwały zostanie nam ta możliwość zabrana i będziemy pozbawieni. Tak jak pan poseł powiedział, nie czujemy się gorsi od żadnego innego radnego, który jest z obecnej koalicji rządzącej. Każdy z naszych mandatów jest równy, niezależny i wolny. Odbieramy ten, ten atak w pewnym sensie, tą próbę pozbawienia nas głosu jako brak szacunku dla nas, dla reszty radnych, a także brak szacunku dla naszych wyborców, którzy dali nam mandat. Mandat, tak jak wspomniałem, taki sam jak pozostałych radnych. Dlatego, panie pośle, dziękuję bardzo za, za wsparcie, za przyjazd.
Jakbyśmy symbolicznie pokazali wszystkim, mogę panów prosić, mogę wszystkich prosić, żebyśmy razem pokazali, że, że tak łatwo tego nie oddamy i że demokracja jest, demokracja jest ważna. Chodźcie wszyscy, proszę. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Czy jeszcze bym dodał, panie Tomaszu, że e, nawet nie wiem, co mam powiedzieć, że ja w dwudziestym pierwszym wieku muszę walczyć o tak oczywiste sprawy, jak wolność słowa.
Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Polska, tak mocno doświadczony kraj i, i my musimy tutaj stać i w tak oczywistych sprawach w ogóle Bronić tak oczywistej sprawy? Panie pośle, ja bardzo dziękuję, że pan zechciał tutaj przyjechać i wesprzeć nas swoim autorytetem. Jest to dla nas bardzo ważne. To rozwiązanie jest przede wszystkim nielegalne, niezgodne z artykułem siedem Konstytucji i niezgodne z Europejską Kartą Samorządu Terytorialnego. A po drugie, jest to bardzo złe rozwiązanie dla jakości stanowienia prawa w świecie. Te decyzje, które będziemy wspólnie na Radzie Miejskiej podejmować, po prostu będą gorsze dla mieszkańców, bo nie będziemy w stanie w pełni wyłuszczyć wszystkich argumentów. Dlatego, proszę Państwa, no zapraszam też wszystkich na jutrzejszą sesję. Pokażmy, że ten opór jest większy i może koalicja Platformy Obywatelskiej i Obywatelskiego Porozumienia Samorządowego no wycofa się z tych zmian dla dobra nas wszystkich mieszkańców.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Dziękuję.